Ważne wydarzenia. Ważne spotkania. Najważniejsze rozmowy. Na Starym Rynku.
Marta Szulborska, witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest członek Zarządu Województwa Podlaskiego, wicemarszałek Województwa Podlaskiego, pan Jacek Piorunek. Witamy.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
Prokuratura Okręgowa w Olsztynie umorzyła śledztwo dotyczące marszałka województwa podlaskiego Jarosława Dworzańskiego oraz pana, panie marszałku, no i kilku urzędników Urzędu Marszałkowskiego w Białymstoku. Czyli nie było przestępstwa?
No nie tylko urzędników, bo tam był jeszcze wicemarszałek, był dyrektor gabinetu marszałka i dyrektor generalny, czyli sekretarz województwa. Tak naprawdę 8 miesięcy temu sparaliżowano praktycznie cały zarząd województwa zarzutami, które generalnie związane były na ogół z zatrudnianiem osób w Urzędzie Marszałkowskim. Oczywiście od razu powiem, że nie było tam ani żadnego czynu kryminalnego, ani nie daj Boże przyjęcia jakiejś korzyści majątkowej, nic z tych rzeczy nie było, tylko przekroczenie uprawnień, pewne nieprawidłowości w konkursach. Oczywiście całą akcję przeprowadziło Centralne Biuro Antykorupcyjne w Białymstoku, oddział w Białymstoku. To postępowanie trwało prawie 2 lata. Przez 2 lata przesłuchiwano ludzi, przez prowadzoną działalność operacyjną. No i postawiono nam takie zarzuty. Ja powiem tak, w tej chwili prokuratura w Olsztynie umorzyła to postępowanie z powodu niepopełnienia przestępstwa. A więc te 2 lata przygotowań, które prowadziło CBA, tak naprawdę spełzło na niczym. Zresztą była to od samego początku kuriozalna sytuacja, że my, budując Urząd Marszałkowski, generalnie departamenty związane z wydawaniem pieniędzy unijnych, zatrudniliśmy prawie 200 osób w tym czasie, a Centralne Biuro Antykorupcyjne dotknęło tak naprawdę 5 ludzi, którzy w jakimś sensie związane są, połączone są partyjnie, albo z PSL-em, albo z Platformą Obywatelską.
I skąd wzięła się taka informacja, panie marszałku? Kto podsycał taką atmosferę?
To trudno powiedzieć. No, kiedy ludzie byli przesłuchiwani podczas tych przesłuchań przez CBA, ludzie z Urzędu Marszałkowskiego, przesłuchano ich kilkudziesięciu, w pewnym momencie odkryli, że przesłuchuje ich koleżanka, która wcześniej pracowała w Urzędzie Marszałkowskim. I tak jak później sprawdziliśmy, pod koniec funkcjonowania zarządu Prawa i Sprawiedliwości Została zatrudniona pani, która później okazało się jest agentką CBA i mało tego, pracuje razem z mężem w tej instytucji i razem z mężem prowadzi śledztwo przeciwko nas. Można się domyślać, że może ona odegrała dużą rolę w tym śledztwie. Dla nas była to po prostu niezwykła sensacja i kuriozalne wręcz zarzuty, że jakieś małe nieprawidłowości w konkursach mogą doprowadzić do tego, że praktycznie zniewala się i obezwładnia cały zarząd województwa. A to są naprawdę poważne sprawy.
Mhm. Zarząd poniósł konsekwencje, bo tak jak marszałek powiedział, no, sprawa się toczyła dłuższy czas. A czy konsekwencje poniesie ta pani, która właśnie była takim szpiegiem?
Nie, my nie będziemy tutaj wyciągać konsekwencji wobec pani, to ona ma swoich przełożonych, czy zresztą ona była głównie inspektorem prowadzącym śledztwo, tam nadzór prowadzili inni pracownicy, głównie zastępca dyrektora CBA. Ta pani już nie pracuje w tej instytucji. Wydaje nam się, że najgorszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że to śledztwo, które trwało prawie 2 lata, kosztowało straszliwe pieniądze. To jest kilkadziesiąt osób przesłuchiwanych, działania operacyjne i wydaje nam się, że to są zmarnowane pieniądze państwa. Zresztą od czasu do czasu słyszymy w Polsce gdzieś jakąś akcję CBA, gdzie rzeczywiście wydaje się miliony złotych na postępowania, a później te postępowania są umarzane bądź ludzie są uniewinniani. Nie ma zgody na coś takiego, że mamy dzisiaj na przykład policję, która nie ma pieniędzy praktycznie na nic, gdzie funkcjonariusze policji zarabiają bardzo mało, mają poważne sprawy i ogromne znaczenie dla funkcjonowania i ochrony społeczeństwa, a muszą żebrać na przykład o pieniądze na benzynę, o tonery na drukarkę, o jakieś normalne techniczne urządzenia, które są w ramach komend. Likwiduje się posterunki, likwiduje się też prokuratury, bo przecież mamy w tej chwili, że ze względów oszczędnościowych trzeba zlikwidować kilkadziesiąt prokuratur w Polsce, w tym kilka w byłym województwie łomżyńskim. A obok, na drugim biegunie funkcjonuje taka instytucja, która posiada pieniądze praktycznie na wszystko, nieograniczone możliwości, funkcjonariusze zarabiają bardzo dobrze, a efekty są właśnie takie, że przez 2 lata prowadzi się śledztwo w ramach pewnych nieprawidłowości w konkursach, które później, jak wziął prokurator Na swoje biurko, a analizował je również przez prawie 6 miesięcy, umorzył to postępowanie z powodu braku jakichkolwiek przesłanek tego przestępstwa. Kto za to zapłaci? Zapłaci oczywiście nasze społeczeństwo. I tutaj musimy wyciągać wnioski, czy nam taka sytuacja jest potrzebna, czy naprawdę trzeba aż tyle pieniędzy wydawać na CBA, a nie lepiej przeznaczyć te pieniądze właśnie na policję, na prokuraturę, chociażby nawet w policji są wydziały do spraw zwalczania tych nieprawidłowości korupcyjnych i one również dałyby sobie radę, może nawet lepiej niż CBA. Także no, sama analiza należy do państwa.
To rzeczywiście absurdalna sytuacja, ale pozostał, tak czy owak, pozostał niesmak. Zgodzi się pan z tym ze mną.
Oczywiście, że pozostał niesmak, no naprawdę nam było bardzo niezręcznie, bo myśmy od razu wiedzieli, myśmy nic nie zrobili, myśmy nawet nie uczestniczyli w większości tych spraw, które się dotyczyły, ale braliśmy oczywiście odpowiedzialność jako kierownictwo urzędu. Ale i wiedzieliśmy, że to musi się skończyć umorzeniem, bo jeżeli nic nie zrobiłem, to ja wiem, czy ja coś zrobiłem, czy nie. I tak naprawdę później jakie były konsekwencje? Nie dość, że wydano pieniądze na samo postępowanie w CBA, to są pieniądze państwa, to jeszcze my jako Urząd Marszałkowski, nasi urzędnicy, którzy uczestniczyli w tych postępowaniach, oni po prostu później byli zastraszeni, nie podejmowali decyzji, bali się podejmować jakiejkolwiek decyzji, przede wszystkim odważnych decyzji. My, marszałek, ja, inni członkowie zarządu, czy też kierownictwo urzędu, które było uwikłane również, było nam czasami niezręcznie rozmawiać, gdzieś pójść na jakąś uroczystość, bo po prostu to był wstyd, no, że
Było też niezręcznie kandydować na posła.
no a to tym bardziej, no w Platformie Obywatelskiej są takie standardy, że jeżeli toczy się wokół kogoś jakieś postępowanie, bez względu na to, jakiej ono jest wagi przeciwko i jakie są zarzuty, no to raczej nie powinno się, jest możliwość oczywiście, ale standardy są takie, że nie startujemy wtedy w tych wyborach i oczywiście mnie to dotknęło. Ja prawdopodobnie startowałbym, czy marszałek województwa do parlamentu, ale ta sytuacja nam to uniemożliwiła. Dzięki Bogu zostaliśmy uniewinnieni, myśmy wiedzieli o tym, ale jest nam w tej chwili już zręczniej i funkcjonować jako członkowie zarządu i podejmować oczywiście odważne decyzje.
Mhm. Dlaczego uzasadnienie umorzenia śledztwa jest w większości tajne? Bo rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Olsztynie, pan Mieczysław Orzechowski, wystosował pismo do CBA o ujawnienie części materiałów. Niestety nie otrzymał zgody.
Ja powiem tak, trudno mi mówić, prawda, wszystko, ponieważ ja też tam podpisywałem pewne rzeczy, że nie będę mówił o tym postępowaniu. Ono swoim zasięgiem to było czysto polityczne postępowanie CBA, ono było na zamówienie polityczne, bo przecież to wtedy się zaczęło, kiedy szefem CBA był Mariusz Kamiński, zresztą poseł Prawa i Sprawiedliwości, który również ma zarzuty prokuratorskie i bardzo poważne, i nawet go immunitet w tej chwili nie uchroni od tego. To postępowanie dotyczyło nas, to tylko lekko dotykało, ale dotykało również posłów Platformy, dotykało również wysokiego urzędnika państwowego i prawdopodobnie z tego względu CBA nie zgadza się na odtajnienie wszystkich elementów tego postępowania, bo kompromitacja prawdopodobnie byłaby jeszcze większa.
Mhm. Panie marszałku, spodziewał się pan, że Maciej Borysewicz, kandydat z Platformy Obywatelskiej na posła, no, nie zdobędzie odpowiedniej ilości głosów?
To znaczy, ja powiem tak, ziemia łomżyńska jest ziemią bardzo konserwatywną, szczególnie łomżyńska wieś. Bo miasto Łomża, można powiedzieć, biorąc pod uwagę Platformę Obywatelską i Prawo i Sprawiedliwość, to gdzieś tak lekka przewaga PiS-u, ale nieznaczna. Już jeżeli chodzi o tereny wiejskie, to tam już jest potężna przewaga Prawa i Sprawiedliwości. Ludzie myślą tam bardzo konserwatywnie. No, raczej te liberalne nowinki Platformy ich nie przekonują, w związku z tym głosują na Prawo i Sprawiedliwość.
Czyli spodziewał się pan takiego obrotu spraw?
I ja powiem szczerze, wiedziałem, że to będzie bardzo trudno. To znaczy po cichu liczyłem na to, że może on jako ten człowiek bardzo aktywny, z dobrą kampanią, będzie mógł się przebić, ale no jakoś się rozczarowałem.
No tak, nadzieja zawsze jest. Na listę projektów kluczowych RPO znajdzie się projekt dotyczący przebudowy odcinków ulicy Sikorskiego i szosy Zambrowskiej do Mężenina. A kiedy oficjalnie będzie zatwierdzona lista?
Już wkrótce, w tej chwili jeszcze tylko, tak naprawdę na liście już znajdują się trzy odcinki dróg tych łomżyńskich, o których Pani powiedziała. Jeszcze muszą się odbyć procedura związana z konsultacjami społecznymi w Łomży. Kiedy to już wszystko będzie zrobione, podejmujemy decyzję, że te pieniądze, a to są pieniądze, o których Pani mówi, to są pieniądze z lotniska, którego w tej chwili na razie nie będziemy robić, będziemy robić w następnej edycji. Nie mamy czasu o tym w tej chwili mówić, prawda, dłużej.
Mhm.
I postanowiliśmy te 350 milionów złotych przeznaczyć na drogi wojewódzkie, w tym na drogi wojewódzkie w Łomży. I tutaj prezydent zgłosił te trzy odcinki dróg. Myślę, że w ciągu tego następnego półrocza, więc zimy, uporamy się ze wszystkimi czynnikami i tak naprawdę w następnym roku te drogi zostaną w Łomży zbudowane. To jest projekt prawie 30-milionowy W tym prawie 70% dofinansowania to będzie z Regionalnego Programu Operacyjnego, a więc od nas. Tak naprawdę te wszystkie drogi w Łomży, które tak się pięknie dzisiaj robią, to jest dofinansowanie prawie 70% Urzędu Marszałkowskiego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, co mamy ogromną satysfakcję, że możemy mieszkańcom Łomży tutaj ten komfort umożliwić.
Ale teraz Urząd Miasta musi przygotować odpowiednią dokumentację techniczną, żeby uzyskać fundusze na drogi wojewódzkie.
Oczywiście jesteśmy z prezydentem Łomży w dobrej komitywie, można powiedzieć, tak kolokwialnie mówiąc oczywiście, ale współpraca otwiera się, jest bardzo dobrze przebiega, konsultujemy ze sobą pewne sprawy i mamy tutaj deklarację prezydenta, że na czas wszystkie drogi, cała dokumentacja techniczna zostanie przygotowana. Ja przypomnę, to jest od Starego Mostu do ZUS-u ten kawałek, następnie od stacji BP do drogi wojewódzkiej poza granicę miasta droga na Mężenin i od Wojska i Sikorskiego ta dwupasmówka, czteropasmówka od Wojska Polskiego do ulicy Nowogrodzkiej. To wszystko będzie tak ładnie zmodernizowane jak te drogi, które obecnie się robi.
No Łomża coraz ładniej wygląda, mamy coraz więcej nowych dróg. A co z drogami gminnymi? Ile wniosków wpłynęło do Urzędu Wojewódzkiego?
To jeśli chodzi o drogi gminne, to powiem szczerze, że tak, że my jesteśmy odpowiedzialni za drogi wojewódzkie, a w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, więc jeśli chodzi o pieniądze unijne, w tej chwili już nie będzie konkursów na drogi gminne. Drogi gminne będą mogły być dofinansowane w ramach tak zwanego Narodowego Planu Rozwoju Dróg, czyli tak zwane schetynówki, ale to już jest u wojewody. No i oczywiście z własnych budżetów, czy też z innych programów państwowych bądź transgranicznych. Jeśli chodzi o Urząd Marszałkowski, musimy poczekać na następną edycję finansowania, chyba że coś się jeszcze zmieni i będziemy mieli oszczędności. W tej chwili euro, które tak bardzo urosło, powoduje, że my pieniędzy w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego mamy więcej. Bo dla nas każdy wzrost euro to jest więcej pieniędzy w programie. Jeżeli później, po prześwietleniu programu, a pamiętać trzeba, że musimy go rozliczyć do 2015 roku, stwierdzimy, że są jeszcze pieniądze, to być może będą szybkie konkursy, które wzmocnią jeszcze drogi gminne. Na dzień dzisiejszy nie mogę złożyć takiej deklaracji.
A wróćmy jeszcze do lotniska. Czy może na dzień dzisiejszy pan marszałek złożyć deklarację, kiedy samoloty będą mogły wylądować na Podlasiu?
Chcielibyśmy, żeby w województwie podlaskim było lotnisko. Jest takie zapotrzebowanie, ale niestety mamy taki region, gdzie Te normy środowiskowe są niezwykle restrykcyjne. W tej chwili nie możemy budować go w oparciu o tą decyzję środowiskową, którą mamy, a więc chcieliśmy budować w Sannikach koło Tykocina. Bardzo dobrze dla Łomży też, bo to jest i droga numer 8, która będzie drogą czteropasmową, i bliskość Tykocina od Łomży, bo to jest tylko 50 kilometrów. Naprawdę to była dobra lokalizacja, ale niestety decyzja środowiskowa została uchylona, musimy zrobić nową i będą nowe decyzje. W którym miejscu trudno jeszcze powiedzieć, brane są pod uwagę trzy decyzje, to jest Tykocin, Topolany i Kowalowce niedaleko Zabłudowa. Niestety wyskoczyła decyzja w sprawie Chlebiotek koło Zawad, to był najbliższy teren Łomży, z tego względu, że ze względów operacyjnych wojsk, szczególnie lotniska z Mińska Mazowieckiego, ten korytarz jest dla lotnictwa cywilnego zamknięty. Tu nic nie możemy zrobić, chociaż naprawdę byłaby to dobra lokalizacja. Robimy w tej chwili nowy raport o działaniu na środowisko. W tej chwili również przeznaczyliśmy około 20 milionów złotych na dalsze prace związane z lotniskiem w ramach tej edycji, ale lotnisko powstanie już w następnej, a więc po 2013 roku.
Po 2013 dopiero zaczną się działania, rozumiem, tak?
Nie, nie, nie. Działania trwają w tej chwili, zacznie się budowa.
Czyli już będzie lotnisko, będą mogły... Aha, będzie budowa.
Tak jest. Zacznie się budowa.
Mhm.
Robimy wszystko, aby być przygotowani w tym momencie,
No to dosyć szybko, spodziewałam się innej odpowiedzi.
a teraz niestety te pieniądze, które mieliśmy na lotnisko, przeznaczyliśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, na drogi wojewódzkie, wszystkie.
Dobrze, panie marszałku. I tak na koniec, jak będzie wyglądał budżet województwa podlaskiego na lata 2012? Czy będą oszczędności, bo wiadomo, mamy kryzys. No i trzeba też podkreślić, że będzie ten budżet większy o 36 milionów euro.
Nie, nie, budżet województwa nie będzie większy o 36 milionów euro. 36 milionów euro to zwiększyliśmy budżet Regionalnego Programu Operacyjnego.
Dofinansowanie unijne. Mhm.
To są pieniądze, które otrzymaliśmy za dobre wydawanie pieniędzy w ramach RPO. Ale jeżeli chodzi o budżet województwa, budżet ten jest trochę mniejszy niż w zeszłym roku. Zresztą już mamy trzeci rok, że on jest mniejszy, ale to właśnie wynika z kryzysu, to wynika z mniejszej subwencji, którą otrzymujemy i też wynika z tego, że trochę mniej wpływów jest z CIT-ów, czyli od osób, od przedsiębiorców generalnie.
I kto na tym straci? Przedsiębiorcy?
Nie, nie, przedsiębiorcy tutaj nie stracą. Przedsiębiorcy to akurat w ramach Urzędu Marszałkowskiego i Regionalnego Programu Operacyjnego to zyskują, bo będziemy mieli jeszcze dwa konkursy dotacji dla przedsiębiorców, a straci generalnie funkcjonowanie Urzędu Marszałkowskiego i nasze inwestycje, te, które robimy nie z pieniędzy unijnych, tylko z własnych pieniędzy. Chociaż nie są to duże już jeszcze, tak można powiedzieć, różnice, Generalnie utrzymujemy nasze inwestycje i na drogach, utrzymujemy naszą inwestycję pod nazwą Opera i Filharmonia Podlaska. Łomżyniacy z pewnością, może nie wszyscy wiedzą, że buduje się największa opera w Polsce w Białymstoku, a to jest opera Urzędu Marszałkowskiego i musimy ją skończyć w tym roku i na to mamy zabezpieczone pieniądze. Mamy też zabezpieczone pieniądze, co jest ważne, na wszystkie inwestycje w naszych szpitalach wojewódzkich, w tym właśnie również w Szpitalu Łomżyńskim, gdzie chcemy przeznaczyć w 2012 roku prawie ponad 20 milionów złotych na inwestycje związane z rozbudową, przede wszystkim termomodernizacją tego budynku, z przeniesieniem szpitala zakaźnego, a więc dostosowaniem nowych i remont pomieszczeń w tej części na ulicy Piłsudskiego. To będzie związane z tym, że poprawi się funkcjonowanie oddziałów ginekologii, noworodkowego. Są naprawdę...
To bardzo dobre informacje, a panie marszałku, a które informacje, <laughs> które inwestycje mogą odpaść?
Ja powiem tak, no mieliśmy, trzeba pamiętać, że władza wojewódzka to cały region, prawda? Tutaj na terenie akurat Łomży nie planowaliśmy jakichś większych inwestycji wojewódzkich, oprócz szpitala, ale na pewno częściowo mogą stracić nasze drogi wojewódzkie w innych miejscach, te niezwiązane z projektami europejskimi, bo będziemy mieli pieniędzy mniej na, powiedzmy, na utrzymanie tych dróg. Też będzie musiał stracić Urząd Marszałkowski, a więc urzędnicy, będzie mniej pieniędzy na Urząd Marszałkowski. Utrzymaliśmy, co jest fajne, dotacje na sport, kulturę, pomoc społeczną, służbę zdrowia, jeśli chodzi o organizację pożytku publicznego. To jest bardzo ważne i to mnie cieszy. Prawdopodobnie stracą moje ulubione orliki, bo ja jestem odpowiedzialny za orliki. Znowu zrobimy ich trochę mniej niż planowaliśmy. No ale niestety, no w ten sposób musimy sobie z kryzysem radzić i to musi trochę boleć.
Ale za bardzo boleć nie będzie, mam nadzieję.
No, staramy się, jeszcze trzeba pamiętać, że budżet województwa nie jest obciążony kredytami. My nie mamy długów żadnych. To znaczy mamy tam jakiś drobny 10-milionowy, to
No wiadomo, kto nie inwestuje, to nie ma długów.
na skalę województwa nie jest duży, zawsze możemy się tym posiłkować. Na pewno będzie nas kosztować bardzo duże utrzymanie nowej opery i filharmonii. Dużo, dużo więcej. Ale przy takim potężnym gmachu i takich inwestycjach takie inwestycji to musi tyle kosztować.
Panie marszałku, dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był członek Zarządu Województwa Podlaskiego, wicemarszałek województwa, pan Jacek Piorunek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
A Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.